Dzisiaj zrobiliśmy bardzo ciężkie klacze. Tak.
Dobra, patrz, patrz, patrz. A! Pum, pum, pum. Ha, ha, ha. Pum, essa. Więc zasady są proste. Jeśli umrzesz, wracasz na sam start. Są trzy checkpointy. Jeśli już masz checkpointa i umrzesz, wracasz do checkpointa.
Dokładnie. Dobra, widzowie, lecimy, start, start, bang, bang, lecisz, bang, bang. Elo, elo trzy dwa zero. Patrzcie, jakie triki. No i się zabiję.
<laughs> Ej!
Lecisz. <laughs> Jeszcze stiksssa.
Ha, przeżyłem.
Walnęliśmy na zachętę.
Essa.
Ja też przeżyłem. Na zachętę walnęliśmy stiksssa.
Dobra, dobra. Drugi challenge. Let's go.
Lecisz.
Haha! Dobra.
Dobra.
Mamy checkpointa. Dobra. Teraz to drabina.
Dobra, żyję. Z durną drabiną lecisz. Dobra, mamy checkpointa i teraz bang, bang, drabina.
No. Nie, nie możesz na jaką chcesz, bo i tak mam.
To jest takie, wiesz, loteria, co nie?
O, jest, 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 jest. Mam tego tutaj.
No sp- ja wam udowodnię, że to ja to potrafię. Po prostu...
No wiadomo, że damy fory sobie.
No przestańcie.
Dobra, to mam. E, e. Bang, bang.
Dobra, przyłóż się.
Szlak.
Uwierz w siebie.
<laughs> Ten co te drabinki nie można od razu.
Uwierz w rytuały. Dasz radę.
Ale ty wiesz, że masz checkpointa na diamentowym.
No dobra, lecę tędy. Jest! Jest! Jak zwalę, to muszę od, od nowa ladera robić?
Tak.
No co ja teraz?
Jeśli ten następny zwalisz z tym slime blokiem i drabinką, to musisz od diamentowego zaczynać.
No co ja mam robić? No weź się mnie, nie denerwujcie!
Jest!
Zrobiłem.
Masz checkpointa, masz checkpointa.
Ale jak ja mam zejść teraz?
Dobra.
Muszę się zabić, co nie?
A, ja to źle robiłem, dobra, muszę od nowa zaraz.
Serio?
No.
O!
Jak umrzesz, to zaczynasz od checkpointa.
No tak, uwierz w sranie. No! And I Fortnite playing mom.
A few moments later.
No nie, muszę znowu to dziadostwo robić od na początku. A będziesz srajcem, ej, za, nawet blisko tego nie byłem, ale leć ty, idź od nowa.
Od nowa. Musisz od nowa tam. Nie! Mam konia, mam konia. Dobra.
Jest, zrobiłem tego emeralda durnego. Teraz zwalonego konia muszę robić.
Ale co masz?
No ja!
Ale co masz?
Jest! Jest!
No. Dobra, chodź.
No już tak blisko.
Ale co, co ty robisz?
Co?
Ale ty, ty umarłeś przecież, to idziesz na konia.
Seven hours later.
Gucci, Gucci, bang, bang. Już jest! Zrobiłem to. Słuchajcie. Piszcie kod bonusowy Ertisiak na Kidra. Dostaniecie dziesięć złotych na start. A na koniec zrobiłem jeszcze bonusowego klacza, którego Stix nie zrobił.
Jest! Zrobiłem to na tym.
O, miałeś, kurde, umrzeć, to bym cię zepchnął ten tiry. Ale nie chciałem.
Zobacz. Dobra, możemy kończyć ten film.
No, jeszcze na ten bloczek. Pięknie, szefie, jesteś szefem.
Pa, pa.
<chuckles>
Nie nagrywałem tego z tym recording durnym.
Czym?
No, tym dziadostwem.